Słuchajcie, drodzy widzowie, według mnie nadchodzi ogromna aktualizacja. Dlaczego według mnie nadchodzi ogromna aktualizacja? Dlatego, że na przestrzeni najbliższych tygodni, a w zasadzie ostatnich tygodni, widzieliśmy pełno zmianów w plikach gry. Dosłownie zobaczcie, 16 godzin temu, 21 godzin temu, 5 dni temu, 5 dni temu, 8 dni temu, 15 dni temu. Co chwilę coś zmieniają, a jedyne co wrzucili, i to nawet nie większe, to zmiany animacji i później kilka aktualizacji, która naprawiała dosłownie te zmiany animacji. I wiecie, dlaczego wiem, że nie, według nich to nie jest większa aktualizacja, jeżeli chodzi o zmianę animacji? Dlatego, że wrzucili to w zwykłej aktualizacji, a nie w aktualności. W aktualnościach, jak już kiedyś ustaliliśmy, Valve lubi sobie wrzucać raz na miesiąc mniej więcej jakiś większy update. Więc jeżeli my nie byliśmy w stanie zaobserwować jakiegoś większego update'u w sierpniu, no bo tu widzimy ostatni to w zasadzie z tamtego miesiąca, gdzie to sezon trzeci został tak naprawdę pokazany. Wow, ale fajna aktualizacja. No to panie i panowie, co tu może się zapowiadać? Anti-cheat może w końcu działający? Dla przykładu Somek wrzucił dnia wczorajszego wieczorem klipa, jak pokazywał cheaterów. No jakbym dosłownie demko Przemka oglądał. No zobaczcie tutaj, zabić go? Gdzie on jest? Zabić go? Nie zabić go? O, może coś tutaj zrobi? Nie zrobi? No dobra, poczekam, poczekam, przez ścianę się popatrzę na niego. Tutaj zobaczcie, no czas mija, czas mija. Ale co, terrorysta w końcu zaczął iść, kolega chciał kosę zrobić, ale terrorysta był trochę lepszy i go po prostu zabił. No i kolejna gierka tutaj, o, biegnie sobie ziomeczek. Tutaj, o, piknąć, nie piknąć, o, siup, trochę słaby aim, ale spokojnie, wrzuci smoka, przez smoka sobie może a nuż kogoś zabije, albo to jednak granat był, no dobra, smoke również jest. No i co, zabije przez, no o, dosłownie, o, no ja nawet nie mam pytań, panie i panowie, rating 6 koła. Też macie w sumie takich cheaterów w swojej drużynie albo w enemy, bo jeszcze w swojej drużynie to jest pół biedy, bo elo w zasadzie nie stracicie, chyba że was losowo zbanuje, ale w enemy to już jest po prostu porażka. Pomijając oczywiście, że ludzie się śmieją coraz bardziej na Twitterze, że ten VAC nie działa dosłownie. No zobaczcie, jak to działa. Działa i nie działa.
Didn't I get you already?
No panie i panowie, no i czemu to tak się dzieje? Czemu? Dajcie w sumie znać w komentarzu, jak wy to wszystko oceniacie. I jeszcze na koniec, kiedy będzie promocja na Astin i kiedy będzie w zasadzie rotacja. Dalej nie ma promocji na Astin. Gracze już mają troszeczkę z tego Astin bekę, że Valve zapomniało, że Valve nie doda i jeszcze rotacja w sezon pass. Kiedy te rzeczy zostaną zrobione? Kiedy to zostanie dodane? Według mnie coś nadchodzi. Pojęcia zielonego nie mam co. Możecie strzelić w komentarzu i jak strzelicie, to w sumie będzie bardzo ciekawie. O, no, tak mogę powiedzieć. No, a jak jeszcze oglądacie ten materiał, to zapraszam do wsparcia kanału, gdzie macie masę dodatkowych materiałów dla wspierających w postaci New Playera. Miłego dnia Wam życzę, widzowie, trzymajcie się, no i w sumie macie na Discordzie jeszcze konkursik na 20 Paysafe Card. Dajcie znać w komentarzu, jaką aktualizację wystrzelacie. Trzymajcie się, no i cześć.